I po co my na to miasto wychodziłyśmy? Jest tyle ludzi, że się nawet przejść nie da. A nie no, najlepiej jest piątek, a my w domu siedźmy. Uuu, beautiful woman. Gośka, ten facet coś do mnie chyba gada. Edyta, ten facet cię podrywa. Ale on po angielskiemu gada, a ja nie umiem po angielskiemu. Przestań, chociaż spróbuj się z nim dogadać, co ci szkodzi? No dobra, spróbuję. Buten w morden, czy coś. What's your name, beautiful? A idź ty, wariacie, czterdzieści lat tylko mam. Uuu, very good, very good, beautiful. Miło mi cię poznać, very good. Money, money, beautiful. Gośka, on mi chyba proponuje pieniądze, co on chce w zamian? Give me your money, stupid bitch. Haha, ugly and stupid. Hehe, Gosia, patrz, jak słodko ucieka z moim portfelem. Musimy go złapać, miałem tam wszystkie dokumenty.
Bo miłość jak ogień rozpala nasze serca.